No proszę, proszę, wróciłeś. Już zaczynałem myśleć, że dostałeś lepszą ofertę pracy. Po pierwsze, musisz znaleźć zrzucony sprzęt. Jest tam przecinak laserowy. Będzie ci potrzebny, żeby dostać się do miejsca, gdzie ukryty jest układ scalony. W okolicy są patrole, więc nie daj się zauważyć. Masz dostać się do laboratorium. Szukamy prototypu układu scalonego. Potrzebne nam też są wszelkie informacje, jakie uda ci się znaleźć. Poszukaj w biurach dokumentacji. Nie zepsuj układu.
Tak, tak, nie po to tak daleko doszedłem, żeby teraz nawalać.
No i właśnie, drodzy widzowie, wyszliśmy teraz na zewnątrz z tych kopalni, z tych tuneli i jesteśmy głęboko w górach. Jak widzieliście, nasze cele to w pierwszej kolejności znaleźć przecinak, drodzy widzowie, laserowy, który jest gdzieś na zrzucie. O, przed nami na górce. No, oczywiście jest on chroniony przez przeciwników, którzy zainteresowali się, drodzy widzowie, zrzutem. Nasze zadania to: pierwsze, zabierz ze zrzutu laserowy przecinak. Następnie, już go będziemy mieli, idziemy do bazy, żeby ukraść dokumenty z sejfu. Zadanie trzecie, wyłącz system bezpieczeństwa i otwórz ręcznie śluzę, by uzyskać dostęp do laboratorium. Zadanie czwarte, ukradnij z laboratorium prototypowy chip E M P. I zadanie piąte, zwolnij balon meteorologiczny i czekaj na ewakuację. Tak to wygląda. A tak dokładniej wygląda mapa. Tu. Drodzy widzowie, mapa jest, jak widzicie, niezbyt wielka, ale jednak to są spore odległości. Musimy w tych górach, głęboko w nich, wspiąć się na górę właśnie tutaj, ten płaskowyż. Tu jest mniej więcej w tym, w tym miejscu nasz zrzut. Zrzut już jest pilnowany przez dwóch przeciwników, ale spokojnie. Reszta też biegnie do nich na wsparcie. Oprócz tego mamy taki budyneczek, nie jest związany w ogóle z misją, ale tam będą kolejni przeciwnicy. Więc musimy być czujni, bo musimy przez niego przejść. A następnie wzdłuż zbocza, ciach, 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 do głównej bazy, do głównej stacji pogodowej. No i tutaj wykonamy nasze cele, w tym właśnie wykradniemy z laboratorium ten prototypowy chip E M P, a następnie uciekniemy z lądowiska za pomocą balonu. Bardzo widowiskowo. To wszystko przed nami. Póki co ruszamy przed siebie. No i lecimy do tych przed siebie. Tutaj na razie jest czysto, nikogo nie ma. Nasza tutaj termowizja nam to dokładnie pokaże, bo wszędzie zimno, przeciwnicy ciepli. Słuchajcie, spinamy się, tylko uwaga, bo nie można spiąć się, wiecie, to jest zbyt stromo. Szukamy optymalnych wzniesień, jak najbardziej łagodnych podejść, czyli generalnie samą tutaj górą. Idziemy na miejsce zrzutu po nasz przecinak. Co ciekawe, na miejscu oprócz przecinaka będzie też jedna fajna broń. Słuchajcie, idziemy przed siebie przez ten lasek, tylko ostrożnie.
Ostrożnie, gdyż miejsce zrzutu przecinaka jest już pilnowane przez dwóch strażników. Tak, w tej tutaj małej lokalizacji nic się nie ukryje. Lecący spadochron, drodzy widzowie, rzucał się w oczy. Dlatego nas właśnie tutaj nie zrzucili, tylko musieliśmy przejść przez te kopalnie. Słuchajcie, stoi tutaj dwóch przeciwników. Oni pilnują zrzutu, ale widzicie z góry? Z góry już leci oddział, żeby sprawdzić, co tu się wydarzyło. No i właśnie, jak zaczniemy do nich strzelać, no to ten oddział też zacznie do nas strzelać i będziemy walczyć z siedmioma przeciwnikami. Nie polecam. To, co polecam, to ukryć się mniej więcej za tymi skałami. Dobrym widokiem. O! My ich widzimy, oni nas nie. Słuchajcie, leci oddział, ja umiem czytać z ruchu warg, więc wam przeczytam, co oni mówią. Ej, Zdzichu, słuchaj się, tutaj coś spadło. Jak sytuacja? Rusza się, tyka to bomba jakaś? Nie, Krzysiu, sam zobacz. A, w sumie. Ty, Józek, też zobacz. No, w sumie. Piotruś, jak? Nie, nic ciekawego. To po cośmy wychodzili, kuźwa, zimno w tyłek. Dobra, wracamy. No i właśnie oddział zwiadowczy stwierdził, że nic ciekawego nie spadło. Dwóch żółtodziobów wystarczy do pilnowania. Oni wracają do ciepłych tutaj budynków. No i se poszli. Poszli, żeby mieć ciepło. A kto będzie miał zimno? Tych dwóch. Nie dość, że będą mieć zimno, to za chwilę będą sami zimni. Słuchajcie. Idziemy, oczywiście czołgamy się, bo to trochę bliżej. Ten stoi tym, nas nie widzi, a tamten nas nie widzi, bo ten pierwszy go zasłania. Piękna sprawa. Trochę celności. Ciach. Okej, uwaga, bo tam co jakiś czas się odwracają. No ale już są na tyle daleko, że raczej mamy już tutaj piękną okazję, żeby się korzystać. Słuchajcie, tutaj był przecinak, był pistolet i jest też snajpereczka. Wyciszona snajpereczka. Coś pięknego. Jak to mówią, coś pięknego i niedrogo. To ona nie jest zbyt celna, jak widzicie. Mimo że celujecie przeciwnika, to trafiacie go rzadko kiedy, ale jest cichutka i to już wystarcza do szczęścia. Przeładujmy. Mamy przewagę mimo wszystko. Oni mają akacze. Akacze na daleko odległość są jeszcze mniej celne. Dobra, pyk. Okej, dostał. Znów sobie przeładujmy. I jeszcze jeden przeciwnik. Ajajaj. Dostał. Oddział wyeliminowany, zostały nam trzy naboje. To nie jest za dużo, ale wystarczająco. Mamy granata. Granat nam się bardzo przyda, żeby oczyścić tutaj tą okolicę. Podejdźmy sobie trochę bliżej, drodzy widzowie. I to, co zrobimy teraz, to sobie zapiszemy, drodzy widzowie. Wyślemy dane do centrali I G I, bo nam dobrze poszło. A mówiąc dobrze, mam na myśli, że nie straciliśmy w ogóle zdrowia. Weźmiemy granata. One są przepotężne w tej grze. I chłopaki, aport.
Dwóch nie żyje po jednym granacie. To kolejny dostanie ze snajperki. Bardzo ładnie, zabiliśmy trzech przeciwników. Jeszcze jeden może być w budynku. Wchodzimy. I zabity. Okej. To co nas bardzo interesuje, to ten przeciwnik tutaj, który jest bardzo głupi. Widzicie, co zrobił? Gość rzucił granata w nas. No. Inteligencja tych przeciwników jest taka, wiecie, nie wiem, kamikaze, wiesz. Ja zginę, ale on też zginie. Słuchajcie, nie rzucajcie nigdy granatów <laughs> w otwartej przestrzeni. Witajcie ponownie w tym pomieszczeniu. Tym razem nie zdążył rzucić granata, a przy okazji zostawia on po sobie naprawdę fajną broń. Jest to snajpereczka Dragunow, czy tam Dragonow. Generalnie nie wiem, ale oczywiście na moim kanale są też specjaliści od poradzieckich broni, więc oni nam powiedzą, jak to się wymawia poprawnie. Generalnie ja na kanale mam specjalistów na każdy temat, tak więc ludzie znają się na wszystkim. Wiecie, nie wiem. Polityka zagraniczna Singapuru? Pytajcie, <laughs> na pewno jakiś znawca się znajdzie. Słuchajcie, tu mamy koszary. Tu sobie spali chłopaki. Wychodzimy. Bierzemy naszą snajpereczkę, idziemy przed siebie. Tutaj zabiłem ich granatami. Oni też, jeżeli nie zdążą rzucić granata, to ten granat zostaje. No, maksymalnie trzy, bo tylko tyle można mieć. Czemu? Mógłbym sobie postrzelać, tylko to jest tylko za daleko. Jak się położymy, to mamy, albo kucniemy, mamy lepszą celność. Siach. No chodź, zatrzymaj się. No, pięknie. No i super. Kucając mamy taką celność. Widzicie, tu taki czerwony krzyżyk? Jak wstanę, on się mocno rozszerza. I wtedy już jest dużo większy rozrzut. Siach. No i leżąc to już w ogóle trafiałem prosto w cel. Ok, mamy sześć naboi. Jak widzicie, jeden strzał wystarczy, by zabić przeciwnika. Przy optymalnym ustawieniu, czyli jeden strzał, jeden kill, możemy zabić sześciu przeciwników, tak więc na razie nie ma co wymieniać broni. Kolejne granaty tu leżą. Każdy z nich ma po granacie i każdy z nich bardzo chętnie by nam te granaty rzucił w twarz. Co dla nas nie jest dobrą opcją. Lepiej tego unikać. A tu za mapę widzimy, gdzie mniej więcej są przeciwnicy w tym momencie. Są tutaj. Włączył się alarm. On dość często się włącza. Nie ma się czym przejmować. Po prostu przeciwnicy wyjdą z budynków. I co ciekawe, bardzo dobrze on się włączył, bo zobaczycie fajną mechanikę, a mianowicie przyleci helikopter, z którego wyjdą potężniejsi przeciwnicy.
Taka sytuacja będzie tu miała miejsce. Nie przejmujemy się. My mamy snajperkę. Oni mają karabiny. Mamy przewagę. Ok, specjalnie lekko górką. Ich tu, że tak powiem, biorę. O, widzicie? I wychodzi taka menda. No i po co wyszedł? Nikt tego nie wie. O kurde. Kolega z, z Akacza ma całkiem niezłą celność, trzeba przyznać. Raz nas nawet dziabnął. Okej. Tego właśnie helikoptera wyjdą potężniejsi przeciwnicy. Gdzie tutaj są skubańcy. Jak mówię potężniejsi, mam na myśli, że faktycznie są potężni. Mają dużo lepszą celność niż standardowi przeciwnicy. Ale my tu mamy, drodzy widzowie, granaty. Pach, przywitajcie z granatem. One pięknie latają na dalekiej odległości. Dobra, że tak powiem, ogon mamy za sobą. Trzy granaty poszły. Wracamy się, ponieważ po pierwsze pozostawiliśmy parę granatów za sobą. Warto je podnieść. A po drugie, jak widzicie, amunicja do snajperki się wyczerpała. A iście na takich przeciwników elitarnych z pistoletem, no to nie jest dobry pomysł. Tak więc wracamy się tutaj do trupów. Może być tych dwóch, nawet nie trzeba dalej iść. Ewentualnie dalszą amunicję pozyskamy na bieżąco, eliminując tych przeciwników tutaj. Słuchajcie, zbieramy granaty, zbieramy akacza. W tym czasie, jak słyszycie, alarm się wyłączył. Czyli przeciwnicy idą w naszą stronę. Jest ich niemało. Ale mamy granaty. Oni sobie też mają granaty, ale spokojnie. Na spokojnie. Weźmiemy ich tak boczkiem, boczkiem, boczkiem. Od tej tutaj strony. O, i w tym miejscu, gdzie nas nie za bardzo widzą, sobie zapiszemy grę. A czemu by nie? Jakby coś poszło nie tak, to, to wyślemy kolejne dane. Możemy trzy razy zapisać, więc spokojnie. Ok, zapisane. Ruszamy do naszych kolegów. Boczkiem, boczkiem. To oni tam się ładnie skumulują, drodzy widzowie, w takim jednym pięknym miejscu. <laughs> Czy te granaty zrobią robotę? Uwaga, patrz, patrzcie, patrzcie, patrzcie na to. <laughs> Idealnie za rok. Raz, dwa, trzy, czterech i za rogiem też paru padło. Piękna sprawa.
Mhm. Granat zrobił robotę, za chwilę sobie całą bazę wyczyścimy. Musimy być czujni, bo oni też mają granaty. Jak słyszycie. No się włączył alarm, ale to spokojnie. Drugi helikopter nie przyleci. Jedyne co mogą zrobić, to włączyć alarm, ale to nas nie interesuje, to nie jest nas groźne. To co dla nas groźne, to jest ewentualny ich granat w naszą stronę. To może być raz i po wszystkim. Ty tutaj i ktoś tam gdzieś jeszcze strzela. Ajajaj, skąd, skąd? A tutaj. Dobra. Kolejny kolega. Zabity. Kamerka. Po kamerce. No i alarm sam się wyłączy. Patrzcie, ile mamy pięknych rzeczy. Granaty, amunicja. No kałacha to możemy handlować amunicją. Jednym granatem zabiłem tych czterech i tutaj za rogu też całkiem sporo. Czy tą misję można było wykonać bardziej cicho? Można i owszem, możecie się tam gdzieś pełzać, gdzieś po tych grzbietach, patrzeć cały czas, gdzie oni stoją, omijać, wiecie, jakoś, nie wiem, tam, tam, tam brzegiem przejść. No, generalnie tą misję można robić i, i godzinę, i wyjdzie cicho. No ale... O, to jest balon do ucieczki. Ale po co? Skoro można to zrobić też lekko na głośnego, a i tak <laughs> damy radę. Przynajmniej więcej fanu. Tak więc nie pokazuję wam wyjątkowo w tej misji dwóch dróg, bo jak mówię, druga droga polega tylko na tym, że pełzacie. Cały czas pełzacie, gdzieś tam od boku zachodzicie. Czekacie na dobry moment, patrzycie, żeby was nie zauważyli. No, generalnie ta druga ścieżka była, jest tak nudna, żebyście z nudów padli, więc ja tą misję przechodzę tak bardziej na Rambo, ale też z głową. Słuchajcie, mamy zadanie drugie wykonane, dokumenty z sejfu. Widzicie? Pamiętacie ten budynek, o którym mówiłem? No, to jeszcze będzie taki jeden. Tutaj autorzy jak zrobili jeden model budynku, to stwierdzili, że kopiuj wklej, bo czemu by nie? Widzicie? Dokładnie taki sam jak ten pierwszy budynek. No, to jest nasz cień. Nie, nie bójcie się własnego cienia. Dobra, z budynku wychodzimy. Jest identyczny jak ten, który już widzieliście. Ale to nie wszystko, bo autorzy stwierdzili, kurde, ale nam ten budynek się udał, ale naprawdę dobrze wyszedł. Dajmy go jeszcze raz. Tak wygląda kolejny. Tu macie kamerę niezniszczalną. Jak chcecie przejść na cicho, musicie przejść w to miejsce i czekać, aż ona się odwróci. Jak ona się odwróci, to wtedy szybko trzeba dobiec. Widzicie? Ona zaraz się do nas odwróci znowu, ale w tym czasie zdążymy ją wyłączyć. Przechodzimy po cichaczu tędy, czekamy, aż kamerka się odwróci w stronę tych drzwi, wtedy przebiegamy do komputera, wyłączamy alarm. Tak to wygląda po cichaczu. No, budynek wam pokażę, bo pewnie dawno żeście nie widzieli takiego pięknego budynku, patrzcie.
Nawet wam balkon pokażę, bo takiego balkonu też nie widzieliście. No kopiuj wklej. Trzy budynki są w całej grze. Wszystkie kopiuj wklej. Nie wiem, bu-, budżet był kiepski, czy o co chodzi? Czy faktycznie zadowolenie z budynku było takie same? Zobaczcie sobie teraz, w dzisiejszych czasach tak jakąś grę, która wychodzi i macie trzy takie same budynki. To jakie by ta gra miała recenzje? No raczej niskie. No. Bądźcie ostrożna, tam musimy się dostać. Czekaj, tu mam to i toje. Nie możemy wejść. Może dlatego, że tam trochę śmierdoli, wiecie? Musimy się przyjrzeć. To jest to laboratorium. Ha, właśnie. Przez okna. No, sami mówili, bądźcie ostrożna, a nie byli ostrożna. I wchodzimy, drodzy widzowie. Tu też się trzeba włamać bardziej niż wejść. O tak. Drzwi na kod. Mamy całą bazę wyczyszczoną, tak więc spokojnie. Bez stresu. Co istotne, żeby dostać się dalej, musimy niejako zamknąć te pierwsze drzwi. Dopiero możemy otworzyć kolejne. Ok, i jesteśmy tutaj w laboratorium. W laboratorium mamy komputer, który jest nieczynny. No i mamy chip, który jest za tymi drzwiami. I właśnie po to był nam potrzebny przecinak, patrzcie. Hmm. Trzeba przyznać, że nasz wywiad pracuje idealnie. Dokładnie wiedzieli, że te drzwi będą zaspawane i trzeba je będzie przecinakiem przeciąć. No? Mamy prototypowy chip E M P. Niezły schowek, nie? Z takimi drzwiami, taka dobudówka, kurde, na ławeczce. Wygląda trochę jak jakiś, nie wiem, izolatka, wiecie? Tu wsadzili się naukowcy. W ogóle jak oni go badali? Tu go postawili na ławeczce i co? <laughs> Jak przeprowadzali, wiesz, badania jakoś, nie wiem, jak go sprawdzali, czy działa, czy nie działa. No. Na tym komputerze? <laughs> Z Windowsem dziewięć pięć. No nie wiem, tak czy inaczej. Jak widzicie, no nie możemy wyjść. Dopóki znowu nie zamkniemy drzwi. Tak to działa. Nasze cele. Zabierz z zrzutu laserowy przecinak, wykonane. Ukradnij dokumenty sejfu, wykonane. Wyłącz system bezpieczeństwa na tym komputerku, wykonane. Ukradnij z laboratorium prototyp chip E M P, wykonane. No i piąte zadanie, ostatnie. Zwolnij balon meteorologiczny i czekaj na ewakuację. Tak też zrobimy. Też tutaj właśnie, jak wszystko robicie po cichaczu, byłoby ciężko, bo tu musicie dość dłuższą chwilę stać, a oni was widzą. Przeciwnicy. No i patrzcie na to, jak to wygląda. Kto grał w Puga, ten wie, jak to wygląda. Tam też jest ewakuacja na takim samym poziomie. Czyli też balonik, przylatuje samolot, samolot łapie balonik tymi swoimi szczypcami z przodu. My jesteśmy doczepieni do dolnej części i jak po sznureczku zaraz zobaczycie, w ten sposób samolot nie musi lądować i może nas ewakuować. Po prostu sobie przelatując. Sprytny pomysł, sprytny. I kończymy misję trzecią. Dziękuję za uwagę i cześć.